Do przodu mocno.
To co?
Mocno do przodu.
Tak, ręce stawiasz, sterek skrzydło jest gotowe, wychyl do przodu i dajesz z buta.
Czeka na hasło startu.
No dawaj pan. Puść taśmy.
I dawaj, dawaj, biegnij, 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 biegnij.
Biegiem! Bo już się wyprzedzi.
Biegnij, biegnij.
Już się wyprzedzi.
Zapomniałem go nagrywać.
Odpuść sterumy, łapy do góry!
Do góry łapy, do góry!
Łapy do góry! Wyżej! Wyżej ręce!
To się zapomina. A leci trochę, nie?
O.
Trochę niżej, bezpieczniej.
Się spokojnie teraz.
Mhm.
Dobra.
Zapinać się, nie? Ja tylko go nagram, jak wyląduje.
Zapinaj się i koniec.
A on jeszcze chwilę poleci, nie? Nie, już schodzi. No, zrób zakręt dalej jakiś. Nie leć jak kołek. Jeszcze jest parę metrów, nie? Podrywa go? Nie. Teraz schodzi i ląduje.
A nogi mnie na tyle.
I na dupsko. Dobra, lecimy, tak?
Lecimy.